Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać moją renowację starej półki PRL. Natomiast ta półka się tym charakteryzuje. Tu jest, to był cały taki segment. Natomiast tutaj jest część, którą nie będę robił, która gdzieś tutaj poszła koło wiaty. Ona będzie jakieś gdzieś tam, no po prostu sobie tu była na jakieś zabawki dla dzieci, powiedzmy, na Psi Patrol. Natomiast ta, którą ja robię, jest taka sama jak ta, tylko że <clears throat> tutaj oczywiście są półeczki, można sobie je włożyć. I są szklane półki. Natomiast i część tutaj tam na przykład tam widzimy, że była pęknięta, pęknięty spód, czyli już właśnie była gorsza. Jakieś części mogą mi się stąd przydać. Zobaczcie, te uchwyty są świetne. One są z jakiejś nierdzewki bardzo dobrej. Świetne są. <clears throat> No i słuchajcie, tutaj już półkę pomalowałem i postawiłem. Jest noc, także tutaj jeszcze po prostu dopiero zobaczymy sobie efekt, jak będzie w dzień. I wtedy po prostu już będzie dokończone jakieś tam detale i założone szybki, to Wam znów już pokażę. Na razie tylko teraz tak poglądowo pokazuję, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj dół nie był malowany tam próbnie jakoś, bo będą półki. I na razie tak to wygląda i zobaczymy, jak już będzie. Pokażę Wam efekt końcowy, jak już będzie pomalowane. Słuchajcie, kochani, to już mamy końcowy efekt. Filmik jest kręcony w nocy. Ja może jeszcze też nakręcę go w dzień. Zobaczymy wtedy, jak to będzie wyglądać. Zainstalowałem LEDy na samej górze. Taki fajny retro komputer Apple. Ładny, fajnie on tutaj też się komponuje, bo ma taką szklaną klawiaturę, szklana myszka, tutaj szklana obudowa, także fajnie to wygląda. A nasz mebelek jak się ma wokół, <clears throat> taśma LED naklejona. Fajnie to wyszło i fajnie będzie to zestaw. Można jeszcze różnie pokombinować, tak samo jak widzicie, że ja dałem te LEDy specjalnie od góry, że je widać, a od dołu tych LEDów.